Cześć, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie na kanale. Dzisiaj przyjrzymy się niezwykłemu projektowi, którym jest KODA Finance. Zanim jednak zaczniemy, chciałbym Wam przypomnieć, że nie jestem doradcą finansowym i nie ponoszę odpowiedzialności za Wasze działania. Pamiętajcie więc, żeby zawsze robić własny research oraz o tym, by inwestować odpowiedzialnie. Przejdźmy więc do filmu. Projekt KODA Finance opiera się na tokenie Summit KODA i jest on zaawansowaną kryptowalutą stworzoną przez zespół Summit BC i będzie natywnym tokenem na SummitSwap, czyli platformie stricte powiązaną z projektem stworzoną przez tych samych ludzi co KODA Finance. Celem KODA jest bycie transakcyjną walutą, to znaczy, że twórcy projektu po prostu chcą, by token był akceptowany jako metoda płatności w przeróżnych sklepach internetowych. Jak widzimy, token jest napędzany przez społeczność, co wiąże się z tym, że każdy, ale to każdy ma możliwość kupna tokenu oraz realny wpływ na jego rozwój. Celem projektu jest właśnie podtrzymanie i rozbudowanie marki poprzez aktywną społeczność. Zarabiać na kodzie może naprawdę każdy i dzieje się to w bardzo prosty sposób. Najprościej przez statyczne nagrody reflektywne. W prostych słowach, twoje saldo KODA rośnie wraz z każdą transakcją jako część tokenomicznej konfiguracji. Także jak widzicie, nie ma tutaj nic trudnego. Zobaczymy sobie może, jak prezentują się wykresy na CoinGecko w tym momencie. I tu już na pierwszy rzut oka widzimy, że KODA notuje właśnie bardzo fajny wzrost. Trochę niżej widać, jak na przestrzeni tygodnia sytuacja również wygląda bardzo obiecująco i token cały czas sobie rośnie. I tak jak wspomniałem na początku, KODA jest tokenem napędzanym przez społeczność, która cały czas się rozrasta, tym samym powodując stabilny wzrost wartości tokena. Rzućmy może okiem na to, czym jest wcześniej wspomniany SummitSwap. Jest to portal tradingowy ściśle powiązany z Kodą i to właśnie przez ten portal możecie sami stać się posiadaczami Kody. Ale co jest ważne, nie tylko trzymacie tu swoje tokeny, ale też zarabiacie właśnie za pośrednictwem SummitSwap. Warto wspomnieć tutaj o programie afiliacyjnym, którego użycie jest naprawdę dziecinnie proste. Wystarczy połączyć wasz wallet z SummitSwapem i wygenerować sobie kod afiliacyjny. Rozprzestrzeniać go, czyli po prostu wysłać go znajomym, w rodzinie, czy też udostępniać gdzieś w internecie i już na zawsze będziecie na tym zarabiać i to serio na zawsze. Czyli jest to bardzo łatwy i przyjemny sposób na prawdziwie pasywny dochód. Aby odebrać waszą część dochodów, macie trzy możliwości: odebranie tokena projektu, czyli w tym przypadku bezpośrednio kody, bądź też zamianę na CAPEX, bądź też bezpośrednią konwersję na BNB albo BUSD, przy czym wiąże się to oczywiście z jakąś tam prowizją. Ale może wróćmy na stronę KODA Finance. Jak widzicie, projekt został już zauważony przez całą branżę, co również podkreśla jego pozycję na rynku i to, jak bardzo obiecujący on jest. Widzimy tu naprawdę wielkie nazwy, takie jak The Telegraph, MSN czy nawet The Times. Oni wszyscy już o nim wspomnieli, wszyscy go zauważyli. Na sam koniec powiem wam jeszcze co nieco o naprawdę konkretnym konkursie, który organizuje zespół Kody, w którym nagrodami są Lamborghini Gallardo albo też Nissan GTR, bądź też gotówka w zależności od tego, co odpowiadałoby wygranemu bardziej. Także jak widzicie, projekt nie oszczędza absolutnie na marketingu i robi wszystko, by pokazać, jak bardzo doceniają swoją społeczność. Ale co wy możecie zrobić, by wziąć udział w konkursie? Wymagania są tak naprawdę tylko trzy. Musicie mieć minimum 18 lat, co akurat jest oczywistym, jeżeli chcecie bawić się w kryptowaluty. Odpowiedzieć poprawnie na jedno z czterech pytań konkursowych. Pytania są całkiem proste, przyjrzałem się im.
Myślę, że każdy da radę. I trzecim wymaganiem jest, jeżeli byście oczywiście wygrali, musicie pokazać dowód na to, że spełniacie warunki. To znaczy, że musicie na przykład przedstawić wasz dowód osobisty i pokazać, że naprawdę jesteście pełnoletni. Myślę, że warunki są naprawdę proste do spełnienia, a nagrody są bardzo atrakcyjne, więc bardzo zachęcam Was do wzięcia udziału w konkursie. Także jak sami widzicie, celem dla Kody jest nie tylko bycie transakcyjnymi kryptowalutami, w których ludzie będą mogli wymieniać się na faktyczne towary i usługi, ale zespół także chce, by systemy ich pozwalały posiadaczom na uzyskanie dochodu bez konieczności sprzedaży swoich tokenów, tylko żeby faktycznie całość działa się pasywnie. Wam tak naprawdę wystarczy polecić znajomym stronę i już będą zarabiać na Was do końca życia. Na sam koniec możemy jeszcze rzucić okiem na roadmap projektu. Jak widać, zrobili już naprawdę sporo, między innymi zakończył się pierwszy etap konkursu i szczęśliwiec już odebrał swojego nowiutkiego Nissana GTR, także spieszcie się, jeżeli chcecie też mieć szansę na wygraną. Oczywiście nie możemy też zapomnieć o wcześniej wspomnianym CAPEX, czyli tokenie KODA Apex, który zostanie wypuszczony w następnych tygodniach. Oraz jak widzicie, chcą wypuścić tutoriale, jak chociażby na czym polega stakeowanie, jak się tym zająć, jak to robić, by stać się jeszcze bardziej przystępnym dla nowych użytkowników. No i to tak naprawdę byłoby tyle z mojej strony. Serdecznie zapraszam Was do odwiedzenia strony koda.finance oraz summitswap.finance oraz oczywiście do wzięcia udziału w ich konkursie. Jeżeli jesteście zainteresowani projektem, polecam Wam również dołączyć na Telegrama projektu i rzucić okiem na ich social media. Społeczność jest naprawdę bardzo fajna, bardzo przyjemna. Wszyscy bardzo szybko odpowiadają na pytania, jeżeli jakiekolwiek macie, także bardzo serdecznie Was tam zapraszam. Wszystkie niezbędne linki znajdziecie oczywiście w opisie filmu. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się, do następnego, cześć!